Dyskusja nad poręczeniem kredytu dla Stali Gorzów trwała półtorej godziny. Padły pytania o szczegóły umowy kredytowej, zabezpieczenia, a także o odpowiedzialność prezydenta. Na sali nie było 7 z 25 radnych. Przedmiotem głosowania była uchwała w sprawie zmiany w tegorocznym budżecie miasta. Chodziło o to, by prezydent mógł poręczyć kredyt dla klubu żużlowego do wysokości 4 milionów złotych. Ostatecznie za przyjęciem takiego rozwiązania głosowało 11 radnych. 4 było przeciw, a 3 wstrzymało się od głosu.
Oczywiście głosowałem za, co od początku nie było tajemnicą i każdy wiedział, że zagłosuję za. Uważam, że Stal Gorzów ze swoją tradycją należy ją wspierać. To, co było powiedziane, była już wcześniej taka sytuacja, że Stal Gorzów miała problemy, dostała pomocną dłoń i ją wykorzystała.
Ja głosowałem przeciwko. Dlaczego? Dlatego, że nie widzę potrzeby ratowania kolejny raz firmy, która kłopoty ma na własne życzenie i ciągle potrzebuje kolejnych milionów. Na tym się nie skończy.
To poręczenie oprócz miasta angażują się przedsiębiorcy gorzowscy, angażują tutaj swoje środki, swój dorobek i też mogliby się zastanawiać, co w przypadku bankructwa stali. Ta determinacja przedsiębiorców przekonała nas do tego, że warto klubowi pomóc.
Mam nadzieję, że to poręczenie będziemy mogli procedować jak najszybciej, ale oczywiście z zachowaniem wszelkich procedur i uda nam się spiąć te procedury do końca października, tak żeby klub mógł tą licencję uzyskać.
To dopiero pierwszy etap starania się o licencję. Z tego miejsca bardzo chciałem serdecznie podziękować Radzie Miasta, prezydentowi. Natomiast przed nami jeszcze kolejne wyzwania w związku z tym, żeby sprostać procesowi licencyjnemu, żeby wystartować w PGE Ekstralidze. Jestem dzisiaj po dzisiejszej sesji Rady Miasta dużo spokojniejszy o to, ale dopóki nie mamy licencji, dopóty nie będzie żadnych szampanów.
Na spłatę zobowiązań Stal Gorzów potrzebuje 9 milionów złotych. Miasto może poręczyć kredyt do 4 milionów złotych, a prywatni akcjonariusze kolejne 5 milionów. Jak tłumaczą władze Stali, bez miejskiego poręczenia nie byłoby możliwości zaciągnięcia kredytu. Oznaczałoby to utratę licencji na start w PGE Ekstralidze w kolejnym sezonie.